Irelia! Nie, nie wiem, kurwa, Irelia to jest dla pokurwów bohater. Po prostu mnie nerwy noszą, jak tego bohatera widzę.
Krzysztof zaniósł. To mi nie wstało.
Czy to odpierdalasz, to klikam wszystkie spele w Irelii i ona przeżywa, to wszystko zabija mojego dżunglera na hita i mnie też zabija po tym.
Kurwa. Co za gość.
Jebany opętany jest! On jest opętany! Zabił mnie! <laughs>
A, jak tam solo queue?
Chujowo.
No ja ze 160 LP do 0 LP D1. Woohoo!
Uhu, gratuluję!
Kurwa.
Jak to powiedział Kubon, błąd systemu.
Ej, oni tutaj inwajdują. Morgana bez Q.
Jesteśmy tylko błędami w tym systemie Red Games. Can't pull.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus! Yo! Na pierwszym miejscu Bóg, na pierwszym miejscu wiara! Jebać szatana, jebać, jebać szatana! Łapy w górę i śpiewamy wszyscy naraz! Jebać
To jest popierdolone. Weźmiemy mu tower po prostu, no. Mogłem demolisha brać.
Opcja pooglądać tego streama w kolorze? Bo chyba coś mi się tweet zjebał, slash.
No, monitor ci się spierdolił. Bez kolorów masz chyba włączony, kolego. Musisz do majstra odesłać. Albo coś z wzrokiem, ze wzrokiem możesz też mieć, no. Sorry, nie wiem, ja chyba też się najebałem już tym alkoholem.
Czemu?
Nie potrafię się wysłowić. Kubona brwi? Kubona brwi mogłyby startować w Miss Brwi świata. Ej, mi się wydaje, że Kuba będzie zrobić gif, jego falujące brwi i jak jest donate, to te brwi falują po prostu i to byłoby zajebiste. A same brwi wycięte, to taki pasek się pojawia.
No nie, wygramy, wygramy.
Popierdolony jestem bohater! Kurwa! Nie, sick, stary, 200 HP miał i wyleczył się za milion. Morello robię, bo się nie da na tego bohatera. Morello. Ja pierdolę, zdążył.
Dedłem. Strasznie słabo. Potem jak, że powiem, przegrał solo grę zawodnik, napisałem użyj R, ty kurwo. No, fakt, poniosło mnie strasznie. Potem dostałem bana i... Come! Karim, ult him, fear him, you did when they killed me. Alone? Bo napisał, że był sam. Napisałem ty kurwo, ponieważ zdenerwowałem się. I to był właśnie pękło coś we mnie. W tej grze napisałem dużo złych rzeczy. To jest, w sensie byłem bardzo annoying. Tutaj napisałem, że gość że dostał stompa i że jest bezwartościowym AD carry. Gość poszedł Lucianem i zaczął bić solo Nashora. Praktycznie się <clears throat> praktycznie zginął od tego Nashora. I wtedy zdenerwowałem się, bo przez to przegraliśmy grę. <clears throat> Naprawdę jestem... Po prostu nie rozumiem, jak można stworzyć tak perfekcyjny system doboru graczy, jak to zrobił Riot Games. Kolejny raz, no, ta firma góruje po prostu... Nie, no, pod każdym kurwa stopniem. O, debil. Ja pierdolę. O Jezus.
8 miesięcy świetnej zabawy na twoim hej boys Jakub. Świetnie dziś wyglądasz, banicja dobrze ci zrobiła.
Dziękuję.
Klasa.
Wiesz, czasami to, co jest dla nas najważniejsze, jest pod nosem. Szukamy szczęścia w używkach, w pieniądzach, w przypadkowym seksie, ale naprawdę to nie chodzi o to, chodzi o spokój. Ja go odnalazłem. Dzięki Riot Games oczywiście. Jeszcze 5 sekund. Nie mogę remake'a. Yes! Free win!
Nic nie mówię, nie zapeszajmy. Nic nie mówię. Dobra, jest całkiem spoko.
The Inspired are also really, really good players. As our top player, Cuba.
Okay, we have some nostalgia here with Kubon.
Zamknij pizdę, kurwa, lalusiu.
Thank you, Bloomy.
Nostalgic, kurwa, nostalgic, jak ci zaraz kopa. Kurwa. Tak bym mu.
Nie zaatakowałem z łapki. No kurwa! No dlaczego Klens? No ja pierdolę! No dlaczego Klens? No kurwa, dlaczego Klens? Naprawdę, nie wiem, no kurwa! Podjebaną publikę wszystko kurwa robię. Bez kitu. Chuj z tym monitorem, kurwa. A pierdolę, nie, to jest żałosne, to jest kurwa żałosne, to jest kurwa żałosne. To jest kurwa żałosne.
Kto go zlutował, Sarko?
Kogo?
No,
A nie będę mówił, nie będę mówił.
No dobrze.
Chodź lutować jedną skrzynkę, która... Co ja kurwa zrobiłem? Ja pierdolę, nie ten przycisk wcisnąłem, nie wiem. Kurwa! To te negatywne emocje Edwarda mi się dzielają. Prawda jest taka, grałem na chillku, wszystko tak przez tą jebaną świnię. No kurwa, naprawdę. Ja chcę być miły. Taka tam przekąska, kurwa.
Pali do mnie.
Chcę się leczyć medkitem i lecę tam po ciebie.
Stoi przy mnie, strzelaj.
<laughs> Kurwa, na hita! Help! Kurwa. Delord! Where are you, Delord? Delord, what happened?
No ale nie mam jak!
Nie, co to jest za zakład w ogóle? W sensie,
Znaczy, ty chyba się przyzwyczaiłeś do przegrywania, patrząc na predykcję.
Patrząc na twój kolor włosów, to ty chyba też
O nie.
Żartuję, Daniel.
Przepraszam, muszę się jakoś odgryźć, bo jestem autentycznie po prostu zły, <laughs> że po prostu ta Sejuani przeszła ten jeden wybór i że tak niesprawiedliwy był to zakład.
Ofa Varian
Ale czy tutaj będziemy mieli base race? Zobacz, oni w ogóle się nie interesują tym.
Ale Dawidsonek ma teleportację, Lewus również ma teleportację, oni mogą pójść do bazy! Oni mogą pójść do bazy rywala i to będzie base race. Glebo próbował się przez chwilę wrócić, teraz zatrzymał.
Kto będzie pierwszy, kto zdąży? Mamy oczywiście pojedynek w lewym dolnym rogu, jest na tarcie Illuminar, ale Dawidsonek, czy on wykona tą misję? Wchodzi w Glebo, jest zabójstwo! Dawidsonek, polski XPK, czy zdąży?
Nie!
Illuminar Gaming! Illuminar wygrywa!
A Fnatic pojawia się na nim, ale jest spóźnione, bo nagle Vitality przenosi się na środek i zobacz, Jiizuke ma flankę, ale ten Elder spływa bardzo prędko.
Oj, to jest niebezpieczne, 1000 punktów zdrowia.
Jack
Jack Troll, Bogu! Ty jak jęzolem mlaśniesz, to nie dość, że połkniesz, to jeszcze zabierzesz tego smoka.
I zobacz, jeszcze teraz rotuje na środek z Attilą i to jest niesamowite wykorzystanie tam Kencha.
Yamato nie wierzę, ale Jiizuke ciebie tam nie miało być, mieć pomóc swojej drużynie. Flash jednak za ścianę, czy on ucieknie? Nie, jest jeszcze ultimate do Broxaha.
Ale oni tylko kupują czas.
drużyna Vitality idzie na mida! Oni chcą to skończyć, to nie jest base race, to jest jednostronny push, który Vitality chce dopiąć. Jednak jest tutaj już Nemesis, teleport jeszcze, nie ma takiej szansy, ale ten smok całkowicie zmienił grę.
Woolite. Oh, I mean Woolite Vander. Probably Selfie. Jankos. But I think Self-Made Man and Inspired are also really, really good players. And as for top laner, Kubon.
Okay, we have some nostalgia here with Kubon. So it was a pleasure talking to you. Thank you, Bloomy, for spending our time. And if you have anything to
Pewnemu Olafowi. No i nie miałbyś już ręki życia.
O ja...
Ale wiesz co? Nie mogę na to patrzeć. To jest jak jeden z tych dźwięków, jak na przykład kot jedzie pazurami po ścianie, albo jak kreda po tablicy, że normalnie aż ci skręca w środku.